Cześć, z tej strony Ania, witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z bullet journalem. I jak zapewne poznajecie, jest to zeszyt, który miałam w zeszłym roku, a z którego praktycznie nie korzystałam. Ukazały się może z dwa filmiki z, z tworzenia stron. Miałam pomysł, miałam jakiś plan, niestety czasami mój słomiany <laughs> zapał daje o sobie znać, szybko się nakręcam na coś, a później z tego rezygnuję. I tak było w tym przypadku. W tym roku mam nowe bujo i mam zamiar już tak sumiennie do tego podejść. Już wiem, jakich błędów mam nie popełniać, na czym się bardziej skupić. No tutaj, tutaj po prostu była jakaś fascynacja, ale <clears throat> szybko się wypaliła. Po prostu muszę bardziej podejść no, personalnie do tego niż, niż wiecie, tak artystycznie. Tu na początku bardziej podejrzewam, żeby mi się sprawdził art journal niż bullet journal, bo jednak nie wiedziałam za bardzo, co mam tam notować, nie miałam tego do końca przemyślane, więc zaczęłam, zaczęłam sobie coś tam robić, coś tam wpisywać, coś tam rysować, malować, przyklejać. Niestety skończyło się później tylko na takich gryzmołkach. Jest bardzo dużo czystych kartek, ale mam zamiar je wykorzystać do nauki kaligrafii, więc zeszyt się nie zmarnuje. Tutaj coś już zaczęłam próbować. No i myślę, że może pójdę w tym kierunku, w tym zeszycie, żeby się nie zmarnował. A w tym roku, jak już mogliście zauważyć na karcie short, pojawił się taki przepiękny, zielony, liściasty zeszyt od Interdruku w twardej oprawie, jest bardzo fajny. Tu już zaczęłam sobie coś tam, no wiecie, pisać, przyklejać. Jeszcze muszę sobie pouzupełniać tutaj ważniejsze rzeczy. Na filmiku widzieliście intro, czyli moje nowe podejście do bullet journalingu. Ta piękna grafika z kotkiem jest z Pinterestu na papierze samoprzylepnym. Natomiast tu ta grafika i ta jest tworzona przeze mnie, przez, no, na podstawie też sztucznej inteligencji. Podoba mi się ta zabawa. Niestety No nie będę wchodzić w projektowanie grafik, ponieważ jest to dość drogi biznes, a ja wolę się skupić na czymś innym, ale tutaj na swoje potrzeby, na własny użytek jak najbardziej takie grafiki sobie można stworzyć, pobrać, wydrukować i, i się bawić. Oczywiście ich nigdzie nie odsprzedaję, nie, nie publikuję do druku, tak żeby było jasne. Te listki wykonałam stempelkami i tuszami Distress Oxide od Rangera. Kolejną stronkę, którą zrobiłam, no to już są takie typowe trackery. Tu mam nastroje, nawyki, wydatki, zamówienia, jakieś codzienne projekty, picie wody, wiecie, ćwiczenia kaligrafii, publikacja zdjęć. Ale to, co dzisiaj mm, chciałam Wam pokazać mm, i zrobić z Wami tutaj na, na kanale, to jest bingo. Wymyśliłam sobie, żeby mm, bardziej e, zmobilizować się do tworzenia prac, bo ostatnio troszkę moje, mm, jak powiem, takie morale rękodzielnicze i wena twórcza strasznie oklapły. E, Troszkę się wypaliłam podczas świątecznych projektów i takie jakieś malutkie rozczarowanie przeżyłam, no ale, no ale trudno. Ale w tym roku chciałam, słuchajcie, pójść bardziej w rozwój, więc również ten, ten bullet journal pomoże mi w tym, żeby systematycznie działać na socjalach, na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku, bo moja strona na Facebooku to w ogóle leży i odłogiem i nic się tam nie dzieje. Na YouTubie troszeczkę lepiej, ale też mogłoby być, mogłoby być lepiej. Nie chcę tracić kontaktu z moimi subskrybentami. Chcę dla Was nagrywać, chcę tworzyć pracę, nie chcę z tego rezygnować. Stąd też mój pomysł właśnie na takie bingo całoroczne. Już tak myślałam, żeby dorysować sobie jeszcze jeden rządek, ale zawsze łatwiej dorysować niż później zmazać, więc na razie chciałam tak cztery na cztery, zobaczymy jak to wyjdzie. Będę sobie po prostu co tydzień losować pracę. Wiecie, numerek z cyferką, Boże, numerek, literka z cyferką i tutaj mam różne prace, kartki w różnych wariantach, layouty, jakieś strony w albumie, H D F-ki, A D-ciaki, albumiki, boksy, kartki w nietypowych kształtach, a później w tygodniówkach mam jeszcze takie malutkie bingo i będę sobie po prostu tutaj narzucać już jakiś styl, w którym tą pracę będę tworzyć, bo zawsze mam, zawsze mam z tym problem, że chcę coś zrobić, a nie bardzo wiem na co, na jaką okazję, Dlatego łatwiej mi się pracuje, jeżeli na przykład wiem, że mam coś zrobić dla kogoś na jakieś imieniny, urodziny, to już wtedy wiem, a tak, żeby po prostu z głowy wymyślać jakieś prace, tak o wiecie, na poczekaniu, żeby coś pokazać, jest mi ciężko. Ja muszę mieć jakiś plan, muszę mieć coś rozpisane, jakąś wizję, już powiedzmy coś narzucone, wtedy jest mi łatwiej, jest mi łatwiej po prostu to zrealizować. Żeby miała już jakiś zarys czegoś, to już wiem po prostu wtedy, w którą stronę iść i jest mi, jest mi tak łatwiej niż na przykład e, robić coś na spontanie. E, więc dzisiaj sobie zostawimy w spokoju tą tygodniówkę, chociaż powinnam ją zrobić, bo już dzisiaj mamy wtorek. Zobaczymy, może jeszcze coś tam podziałam, ale dzisiaj, teraz tutaj z Wami na kanale chcę zrobić tą stronkę z tym bingo. Tutaj miałam akurat w tych niebieskościach ten styczeń, ale to chcę tutaj nawiązać do tej zieleni, więc przygotowałam sobie tuszę, przygotowałam sobie takie te listeczki do odbijania i różnego rodzaju mazaczki i cienkopisy. To są wszystkie moje zdobycze, które sobie gromadziłam, kiedy miałam wenę na kolorowanki antystresowe. No to wtedy się kupowało różnego rodzaju cienkopisy, mazaki, żeby po prostu mieć różnorodność. Te to są zwyklaki takie po prostu z Pepco. Tak samo jak te. Tutaj mazaki Colorino tak samo. Takie <laughs> lepszejsze, jak to się <laughs> mówi. Lepszej już troszkę jakości, no to mam z tej firmy. Nie wiem, czy będzie widać. Mhm. No i tutaj już taki troszkę sfatygowany ten czarny, bo go sporo używałam. Wykorzystam jakieś po prostu zielone odcienie, żeby, no, żeby to fajnie współgrało. No to co? Bierzemy się do pracy. Na początku y, muszę sobie, słuchajcie, zrobić zarys tej tabelki. I tak się zastanawiam, czy robić to, czy robić to tym mazaczkiem. Dobra, zobaczymy. Tym albo tym.
Chyba tym cieńszym zrobimy najpierw. Wiecie co, jak tworzę, to naprawdę jest mi tak ciężko yy, mówić, bo zawsze tak miałam, że lubiłam pracować w ciszy. Zwłaszcza jak nikt nie odpowiada, to już w ogóle jest, y, słuchajcie, ciężka sprawa. Musiałabym pomyśleć może nad jakimś live'em. Tylko wiecie, z live'ami to jest zawsze tak, że jak się chce coś zorganizować, ale jest zawsze ta obawa, że nikt nie przyjdzie i się będzie siedziało samemu i się będzie gadało samemu do siebie. Jest Was tam troszeczkę, bo jest trzysta osiemdziesiąt siedem bodajże osób. No to nie tak mało. Więc może, jeśli byście chcieli, to taki jakiś live'ik można by było zorganizować. Byłoby to też jakieś wyjście dla mnie ze strefy komfortu, ponieważ nigdy w życiu czegoś takiego nie robiłam. A na pewno y, praca i, i mówienie do kogoś w trakcie pracy i na przykład odpowiadanie na to, co tam, co tam byście y, pisali, jest no, takie fajne. Dobra, trochę krzywo, ale niech będzie. Ja sobie tutaj ponumeruję. trzy, cztery, A, B, C i D. To już chyba nie będę robić. I teraz się zastanawiam, słuchajcie, czy pisać cienkopisem. Chyba tak, ale zaraz sobie napiszemy jeszcze tu nasze bingo. Moją nieudolną kaligrafią, ale słuchajcie, no każdy od czegoś zaczynał, każdy się kiedyś tej kaligrafii uczył. Najważniejsze to próbować i się nie poddawać. W tym roku mam taką, takie motto. Nigdy się nie poddawaj. Bo najgorzej to właśnie się poddać, nie robić nic i, i oczekiwać, że jakieś efekty się pojawią. Trzeba brać sprawy w swoje ręce po prostu. Sobie może jeszcze tu poprawię.
Hmm, całkiem fajne. Dobra, i teraz co sobie napiszemy tutaj. Co ja tu miałam? Kartka D L. Widać mnie? Widać. Kartka D L i to już będzie kartka taka, wiecie, uniwersalna, można powiedzieć. <clears throat> I tylko sobie później tutaj powybieram, w jakim, w jakim stylu ją stworzyć. Tutaj robimy kartka twist pop-up. Tu będzie kartka pop-up box. Tu będzie kartka ślubna. Taka, wiecie, już bez narzuconego kształtu. Kartka ślubna. Tu będzie layout uniwersalny. Tu stronka w albumie jakaś. Kartka dziecięca. Jakaś H D F-ka, bo też tego mam. A T C. Album trifold. Kartka sztalugowa. Layout ślubny. Harmonikowy album. Exploding box. Kartka w nietypowym kształcie. I kartka parawan. Nigdy takiej nie robiłam jeszcze. Karteczka parawan. Dobra, mam nadzieję, że sobie nie rozmarzę. To już wyschło wszystko.
Powiem Wam, że jakoś mam taką większą motywację, <clears throat> przepraszam, do prowadzenia w tym roku tego dziennika. Yy, już sobie tam nawet naprzód, słuchajcie, zaplanowałam strony. Coś tutaj nawet Wam pokażę. Taka mała zajaweczka. Tutaj też mam coś takiego, coś takiego. Tutaj też już coś na Was czeka, niedługo Wam pokażę. Yy, więc no już coś się dzieje w tym, yy, w tym moim bujo. Yy, nie jest tak pusty jak tamten. Będzie po prostu bardziej mój, aniż taki, wiecie, troszkę bardziej na pokaz, jak to mówią. Dobra, skorzystam sobie z tych tuszy. Nie będę robić, wiecie, ich wodą, bo one też fajnie z wodą współgrają, ale, <clears throat> ale tutaj chcę zrobić tylko odbicia. Mhm. Czekajcie, sobie tutaj coś podłożę, żeby nie ubrudzić strony. Zastanawiam się, czy tutaj... Hmm. Dobra, najpierw polecę od góry. Pyk, pyk, pyk. W sumie tu zawsze można jeszcze coś tam dorysować. Nawet na tych tuszach. Mhm. No strasznie mi się podobają stemple tych liści. Ja w ogóle powiem wam, mam całą szufladę stempli i nigdy w ogóle z tego nie korzystam w pracach moich, yy, moich yy, tych yy, scrapbookowych czy, czy kartkach. Yy, a tutaj myślę, że w tym, w tym projekcie to idealnie mi się, idealnie mi się sprawdzi i, yy, i będę po prostu korzystać z tych, yy, z tych stempli, z tych tuszy, bo mówię, mieć i tylko po to, żeby było, no to tak bez sensu, nie? Dobra, to już nie będę pokazywać Wam tych rachunków <laughs> moich, paragonów grozy. Niestety powiem Wam, że człowiek sobie nie notuje i zanotuje, ile, ile jest różnych rzeczy do opłacania, no to włos się jeży, no ale welcome dorosłe życie, niestety. Niestety.
Także jak oglądają mnie jakieś nastolatki, które jeszcze nie pracują, no to się cieszcie, że macie możliwość jeszcze troszkę pobyć dziećmi i nie martwić się rachunkami. O, no dobra, coś takiego fajnego powychodziło. Jeszcze mi brakuje tego, ale może damy, może damy jakiś inny, taki różowy. Myślicie? Z takim różem coś? O, też fajnie. Taka dżungla trochę. Wiecie, może to nie jest jakiś tam szczyt artyzmu, ale, ale mi się podoba. To ma być przede wszystkim dla mnie. Tak, żeby mi, patrząc w ten, w ten dziennik, było milutko, przyjemnie i żeby chciało mi się w nim coś robić, notować. Więc to tak się zastanawiam, czy coś, czegoś tutaj jeszcze nie, <clears throat> nie zakolorować może, by było jakoś tak troszkę ciekawie. W ogóle to te kredki, te water coś tam, można, słuchajcie, później troszkę wodą potraktować i, i będą jak akwarelka. No to też, też fajne. No to zrobię po prostu tak na delikatnie sobie taką y, karteczkę. Troszkę tak urozmaicić jeszcze tą stronę. Wiecie, no mówię, tak jak, tak jak mówię, nie jest ona jakoś zbyt odkrywcza i nie wiadomo, co tam się na niej nie dzieje. Ale jest taka, taka spoko moim zdaniem. Zobaczę, czy mam tu jakieś naklejeczki wydrukowane. Mam tutaj, słuchajcie, takie prototypy y, grafik od mojej przyjaciółki, która wzięła się w tym roku za tworzenie grafik. Jeszcze tego nigdzie nie, y, nie ma w sprzedaży, bo firma się dopiero tworzy. Ale słuchajcie, ja już mam, ja już sobie na nich troszkę działam. Mam nadzieję, że i Wy będziecie mogli niedługo również skorzystać z takich fajnych różnych, różnych grafik. I teraz się zastanawiam, co by tutaj Co by tu dać? Może dam te niebieskości, bo tą stronkę chciałam dać w takich fioletach troszkę. No, tu się zielone pociągnęło, ale to nic. Ja myślę, że dam. Trochę mam, wiecie, ten taki nożyko, skalpel. Chciałam sobie kupić właśnie do wycinania takiego szybkiego. I nie wiem, czy wszystkie takie są, czy tylko ten mój taki się trafił, że no tak szarpie trochę. Nie jest ostry za bardzo. Mhm, mhm. Może coś z tych. Wiecie, trzeba tutaj się troszkę... Albo ja nie umiem po prostu się z tym obchodzić, o. Bo w zamyśle to miało być tak, że ja mogę sobie normalnie tym jeździć tak jak długopisem i to mi ładnie wszystko wycina. Tak tutaj na filmiku gdzieś widziałam, że to tak jest. No i jak się tak, powiem Wam, dobrze, o, już się zaczepiło. Jak się jakoś tak dobrze ułoży to w ręce, to idzie. Ale to powinna być taka kuleczka jakaś, czy jakieś takie ostrze obrotowe. <clears throat> Wiecie, że w każdą stronę to idzie, a nie trzeba tutaj tą ręką kombinować. Raz idzie dobrze, raz gdzieś tutaj schodzi. No, ale może to nie wina nożyka, tylko moich umiejętności. No, kto wie. Kto to wie. No ale słuchajcie, spełnia swoje zadanie. Dobra, i sobie tutaj dziabniemy takiego kwietka. Trochę się listki zakryły, ale trudno. I jeszcze damy jakiegoś malutkiego może i na górę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, że, że Wam się spodoba może taki, taki pomysł na, na stronkę bujo. Kto prowadzi, to może się zainspiruje, może skorzysta. Mm. Mm, tutaj, tutaj. Może sobie tak trochę wlezie na to. I jeszcze damy góry. A tam jeszcze u góry takiego. A co tam? Ja lubię kwiatki. Kwiatki, listki.
Już się nie mogę doczekać wiosny, słuchajcie, wiosennych projektów jakichś takich. Tego słoneczka za oknem. A nie, to burze śnieżne, masakra. Okej, i sobie może jeszcze damy. A tu. O. Tak to się prezentuje. Filmik nie jest jakiś przesadnie długi, bo widzę, zbliżamy się do dwudziestej piątej minuty, więc może Was nie zanudziłam, może obejrzycie do końca. Oby tak było. Słuchajcie, dzięki bardzo, że ze mną byliście. Życzę Wam miłego dnia. Do następnego. Pa!